Hejka, cześć, witajcie, ja jestem Mandarynka i witam w kolejnym odcinku wbijania pana P na piętnastą rangę. E, ogólnie już trochę sobie wbiłem tam dziewięć pucharków, e, bo dużo nie gram już w tego Brawl Starsa. E, może będą odcinki z Call of Duty Mobile, nie wiem, e, ale postaram się. Jak pewnie e, niektórzy, albo w ogóle nie zauważyliście, że e, odcinki są co chyba cztery dni. I no, i tak się staram to utrzymać, żeby było regularnie. I doszedł Horus Bo. E, Horus, o Bo. No i co? Ja go nie kupię, <laughs> bo mówiłem. O, tak on wygląda. Pokazuję tak dlatego, że no niektórzy nie grają w Brawl Starsa, a chcę im po- pokazać. Niektórzy nie grają, ale kiedyś grali. I tutaj jest, o, su- przebranie Supercell Projekt Getty Core. No, Horus Bo. I możemy sobie go wypróbować. Pokażę wam, jak, e, jak strzela i ogólnie jakie ma animacje. Czyli tak, ani... A, i jeszcze tu. Tu można sobie, o, ustawić, tu można sobie edytować. E, no. I ja to już zrobiłem sobie. W sensie, że ten joystick od strzelania jest tak bardzo obok y, super ataku. No a tutaj właśnie e, gadżet jest na, na środku, na dole. No i tak sobie ustawiłem. I tak strzela Horus Bo. Tak. Nie umiem jeszcze spowalniać. W sensie odcinka. Tak żebyście zauważyli. I takie są miny. Takie o. Piramidy. No cóż. Ehm. No. I testujemy pana P. Znaczy testujemy. Gramy i wbijamy na piętnastą rangę. Yy, jakby co, rzadko gram poza odcinkami. Jedynie co to, żeby zobaczyć, co jest w sklepie. Jak jest na przykład w sklepie jakiś, jakieś, mm, jakaś skrzynka, no to po prostu czekam, aż yy, na jak zrobię odcinek. No chyba Aha, mój sojusznik zginął. Fajnie, fajnie się zapowiada odcinek już na samym początku. Ehm, wczoraj było jak, jak mm, z testowania Jackie mówiłem, że byście mm, no, że było wcześniej słabo z wyświetleniami, to wczoraj, y, jak dzisiaj dobrze patrzyłem, czternaście wyświetleń w ciągu czterech dni. Fajnie, fajnie. Podoba. E, no, czasami nie będę gadał, jak już mówiłem, bo e, próbuję się skupić i <laughs> wygrać gierkę, ale nie wychodzi mi to, jak sami widzicie. E, no. I wielkie starcie, czyli albo będziemy drudzy, albo pierwsi. A chyba drudzy bardziej. No i pierwsze miejsce. No fajnie. Już mamy czternastą rangę na panu P. I z, z mitycznych został mi tylko kiełek. Oby nic jeszcze nie doszło z mitycznych. Wiecie co? Ja bym wolał, żeby coś było z, al z Alei Pucharów za mm, dziesięć tysięcy y, tych pucharków. Bo, znaczy chociaż dobra postać, bo i tak nie chce mi się trafiać i nic mi się jeszcze nie trafiło. No, oprócz Jackie. Ale no. To na farcie. Hmm. Jednak się opłacało kupić, znaczy trzymać te gemy, bo, bo jak nie widzieliście wcześniejszego odcinka testowania Jackie, to też tam testowałem króliczka Penny i on kosztował mnie trzydzieści dziewięć chyba. Był na przecenie. Znaczy no był na przecenie, ale trzydzieści dziewięć tego nie wiem, nie jestem pewien, ale chyba tak. Eee, no. I teraz jestem na, nie na słuchawkach, to możecie słyszeć mm, w tle, jak coś, nie wiem.
Ale ten pan P ma mało H P, naprawdę. Um, napiszcie w komentarzach, jak, jaki jest wasz ulubiony gadżet. Bo mój jest chyba najlepszy do... Nie do Dynamike'a. Eee, mm, tylko do... Mm, kurde. Mm, do Tika albo do Karla. Bardziej do Karla, bo Karl tak... Odrodź się szybko. A, już. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? E, no. I otworzymy sobie skrzynkę, jak już. E, szyb, szybki jest ten odcinek. Naprawdę. Dopiero co zacząłem. Rozegrałem dwie gierki. I już jest osiem minut. Wow. O, Star Power gadżet do Tika. Eee, fajnie, fajnie. Eee, no cóż, nie spodziewałem się. Na, na następnym odcinku sobie go przetestujemy. Na pewno. To już wam obiecuję. E, Tik wykonuje błyskawiczny zryw, ustawiając na ziemi jedną minę. E, no, nie jest złe. Dobra. To w następnym odcinku mm, sobie przetestujemy. No dobra, nie będę taki. Już, już przetestujemy spokojnie. <laughs> A, dobra, ja się cieszę, bardzo się cieszę. Bo Tik to jest jedna z moich ulubionych postaci, którą mam. Pierwszą to jest Rico, druga Piper, trzeci Daryl, czwarta Emz i piąty właśnie Tik. E, teraz będzie jakiś trzeci, czwarty Tik na moim miejscu najlepszych, bo ma ten fajny Star Power, co może uciec. E, no.
Nie będzie, jak będziemy w niebezpieczeństwie, no to wtedy kliknę ten zielony przycisk gadżetu. Tak to to nie. Nie ma po co. Co oni myślą, że ja gadżetu nie mam? A idź, no, na... Kurde, tych nowych gadżetów nie umiem w ogóle mm, test, mm, grać nimi. Testować to jak <laughs> najbardziej, ale no. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. E, może trochę się poduszę tym star, e, gadżetem grać. Kurde, ciągle mi się myli Star Power z gadżetem. E, no, trzymajcie się, do zobaczenia i co, pa pa.